Witajcie moje czekoladki w tym oto bonusowym vlogmasie. <laughs> Jeśli w ogóle można to nazwać vlogmasem. No bo w sumie jest to w grudniu, niby mamy święta, ale tak naprawdę już nie mamy. No bo wiecie, w sumie jest jeszcze nadal ten okres świąteczny, bo jeszcze będzie Trzech Króli i tak dalej, więc nie wiem szczerze, czy nazwać to vlogmasem bonusowym, czy co, aczkolwiek tak było zaplanowane, że nagram po prostu dla was takiego vloga z nocy sylwestrowej. W sumie nie z nocy sylwestrowej, tylko ogólnie jeśli chodzi o przygotowania do imprezki. <laughs> Ogólnie nie wyspałam się. <laughs> Chociaż moi rodzice powinni powiedzieć, że się wyspałam, ponieważ spałam do trzynastej. Tak, nasza księżniczka Luli spała dzisiaj do trzynastej, bo grała ze swoim chłopakiem do czwartej rano w emotki. <laughs> A, nie chcecie wiedzieć, na Messengerze po prostu, wiecie, wysyłaliśmy sobie emotki i trzeba było zgadywać, co to za piosenka, co to za film, serial. Polecam bardzo. Mega zabawne. No i się wciągnęliśmy i do czwartej rano robiliśmy to. No, a teraz właśnie wstałam i kiedy właśnie przyszłam, to od razu właśnie moja mama i siostra wróciły sobie z zakupów, z lumpa i tak dalej. Ja oczywiście nie poszłam, bo spałam. <laughs> Tak zawsze jest po prostu. Kiedy ja śpię, oni gdzieś sobie jadą, wiecie, na zakupki czy coś, a ja oczywiście się na to nie łapię. No i wracają, no i przynoszą mi takie cudowności. Ponieważ, moi kochani, oni w Ciucholandzie znaleźli puzzle i one najprawdopodobniej są prawie że w idealnym właśnie stanie i mają wszystkie puzelki. No opakowanie jest totalnie w nienaruszonym stanie i na przykład mam takie fajne puzelki z y, dzwoneczkiem, ogólnie z wróżkami, widzicie, z Disneya, bardzo ładne, przeurocze, ja uwielbiam wróżki, e, no i też takie z L P S, moje dzieciństwo, ale takie, wiecie, fajne. Fajne puzelki, kolorowe. No więc git, będę układać i na pewno y, moja mama i siostra też mi to podkradną i będą też chciały układać. Teraz ogólnie sobie piję Actimelki, trochę więcej witamin, trochę więcej życia. Ogólnie ja je bardzo lubię, te Actimelki, one są takie, wiecie, owocowe, nie? No, czy mnie w ogóle słychać? Czy ja mówię za, za cicho? I don't know. Kto to oblizuje? Ja tego nigdy nie oblizuję.
No i tak, moi kochani, zapraszam Was na tego oto vloga. <laughs> Tak, vloga trzydziestego pierwszego, tak? Bo tak, Luli, Sylwester jest trzydziestego pierwszego. <laughs> No więc zapraszam Was na vloga z Sylwestra. W sumie z jego przygotowań. <laughs> Chyba od trzydziestu minut ciągle szukam w tej szafie i próbuję coś znaleźć, ale naprawdę <laughs> nie mam pojęcia, w co się ubrać w Sylwestra. Naprawdę, nie wiem, ja chyba będę w dresie, bo ja po prostu w tym momencie chyba się poddaję. Nie no, jeszcze coś znajdę, może jakaś kiecka czy coś, no ale zaś jak będę chciała wyjść na dwór czy coś, to będzie mi zimno i będę musiała, nie wiem, rajstopy i w ogóle nie. <sighs> Nie wiem, w co się ubrać, nie wiem, ale zaś w spodniach nie będzie mi wygodnie, tak? No i właśnie takie problemy, takie problemy mamy, my, kobiety. <laughs> Szafa pełna, ale niestety nie ma w co się ubrać. <laughs> Ja, stereotypowo. Więc może zanim ogarnę, w co chcę się ubrać, to po prostu ogarnę moje włosy i one będą już po prostu schnąć. Chciałabym odświeżyć kolorek, no bo teraz mam taki pastelowy, różowy, nie, wyblakły. No i właśnie plan jest taki, żeby zmienić trochę ten kolor, przynajmniej na Sylwestra i tak dalej, i chciałabym mieć takie fioletowe. Mam właśnie w szafce w łazience um, fioletową pukankę, tak jak Wam pokazywałam. No i co, spróbujemy. Jak nie wyjdzie, to e, zrobię różowe po prostu i będzie taki neonowy róż, jak zawsze po tej pukance. No i tak, ale spróbujemy z tym fioletem. Może się uda, może będę miała fioletowe włosy. E, powinno wszystko wyjść, więc no, robię. <laughs> Już Wam pokazuję. Tutaj mam różową pukankę, tą co zawsze używam, a z tyłu będzie fioletowa. O! I tej dzisiaj użyję. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jak widzicie, jest istnie fioletowa. O. No, mój chłopak będzie w szoku, bo nic mu o tym nie gadałam. Będzie miał niespodziankę, jeśli w ogóle wyjdzie. Haha. Wiecie co? Stwierdziłam, że jak już umyję, ogarnę i przefarbuję moje włoski, to użyję właśnie sobie takiego zestawiku z Action, które ostatnio kupiłam. Jest tutaj właśnie czepek, taki kolorowy, no i też ta ogromna maska i jej jest naprawdę dużo, trzydzieści mililitrów. I mam tutaj na przykład masło shea, mamy tutaj olejek kokosowy, hmm, przepięknie będzie pachnieć, ja uwielbiam kokos. No i zobaczcie, mamy tutaj w tym zestawie taki czepek. No i to też nie było jakieś super drogie, a na takie większe wyjścia wydaje mi się, że coś takiego będzie git. No i właśnie w czymś takim e, trzeba siedzieć dwadzieścia trzydzieści minut, no i później ma się takie ładne, nawilżone włoski, więc na Sylwestra idealne. Relaxing Hair Mask.
Tak, tak właśnie wygląda w czepku. Czy to nie jest fantastyczne? No powiedzcie, że to jest świetne. I jeszcze nawet są grafiki kokoska tutaj na tym czepku. No, włosy wyszły jak wyszły. Są trochę fioletowe, są trochę różowe, więc będę miała takie, nie wiem, ombre, sombre. Zobaczymy, co tutaj wyjdzie. Pewnie jakaś tęcza jak zwykle, ale może sobie, nie wiem, zrobię falę, to wtedy nie będzie widać tego, że, nie wiem, coś tam zmaściłam z tymi włosami. No ale okej, wyjdzie jak wyjdzie. Teraz właśnie sobie siedzę w tym czepku, tak z pół godzinki czy coś. No. O. No, ale jak widzicie, one są takie fioletowo-różowe. Miało wyjść jakieś fiołkowe, ale ja nie wiem, co z tego wyjdzie, ale mi się podoba. Ważne, że jest coś innego, coś niecodziennego jak zawsze. I fajny ten kolor, bardzo fajny. Ja nie mogę. Ten kolor taki lekko fioletowy. Wyglądam trochę jak takie emo teraz. <laughs> Ale w ogóle teraz się skapnęłam, że chyba mam takie same włosy jak mój jednorożec. <laughs> Więc śmiesznie. No i też sobie popryskam włosy takim czymś z Oriflame. Jest to do ciała, do włosów, do wszystkiego w sumie. I to jest właśnie taka mgiełka z takim brokatem, jak widzicie, fioletowo-srebrnym. No takie fiołki. Bardzo lubię ten produkt, no i właśnie będzie idealny do moich włosków teraz. No teraz też to jest bardzo popularne na TikToku, że właśnie dziewczyny sobie dają ten brokat na włosy. No i też mi się to spodobało, więc e, tak właśnie sobie zrobię. Nie będzie to jakoś super mocne, ale jakiś efekt będzie, nie? No i tak, moi kochani, jeszcze mój tata coś tam robi w kuchni, e, więc e, no, w tym momencie będę coś innego robić. E, no i otworzymy sobie dwudzieste piąte okienko z Glossy Boxa, bo jeszcze nie otwierałam. No a jest to okienko właśnie dodatkowe, bonusowe w tym kalendarzu, więc let's go! Tylko najpierw muszę znaleźć to okienko, ale wydaje mi się, że ono chyba było gdzieś tu. O, pamiętam, tu na samym dole i było właśnie schowane. O, tutaj właśnie mamy dwadzieścia pięć. No i domyślcie się, co tutaj może być w tym kształcie. Co tu może być? Jezu, ja naprawdę wyglądam jak jakieś emo. <laughs> One są jeszcze mokre, ale teraz wyglądam jakbym, nie wiem, jakiejś kapeli metalowej była. <laughs> Może być? Nie wiem, chcecie widok na lampę lawę? Okej, powiedzmy, że coś takiego. No i co, ja oczywiście wiem, co jest w tym okienku, no bo jakby dla tej rzeczy właśnie kupiłam ten kalendarz, bo właśnie ona zadecydowała, że kupię ten kalendarz, że się mega opłaca, jeśli chodzi właśnie o cenę tego produktu. No ale dobra, otwieramy. <laughs> Nie mogę się doczekać, aż ją zobaczę. Okej. Jak zwykle zapakowali po prostu mnóstwo tych ścinek. Dam daradam, moi kochani, jest to paletka z Hudy i to jeszcze ta, która mi się mega podoba kolorystycznie, jest to Mercury Retrograde. No wiecie, że retrogradacja Merkurego.
Zodiakary, zodiakary wiedzą, o co chodzi. No i właśnie e, mamy taką piękną paletkę, ona się błyszczy tak właśnie holo. Mamy tutaj właśnie chude. E, no i co? Otwieramy. I ja, jest przepiękna taka, widzicie, holo, syrenkowa taka właśnie. Ja uwielbiam takie klimaty, wiecie, kosmitów, planet, y, całego kosmosu. No i ona właśnie jest w tym klimacie. I zobaczcie zaraz kolorki. Czy ona nie jest cudna? Naprawdę jest przepiękna. Jest tutaj taki mocny plastik, tutaj mamy tak przeźroczyste, no cudo. No i możecie sobie sprawdzić na necie, ile taka paletka kosztuje. Bo naprawdę bardzo dużo, nie wiem czy dwieście złotych, czy trzysta złotych. I zobaczcie, dam, da, da, dam. Tak właśnie się prezentuje. Mamy ogromne lusterko, bardzo fajne. No i takie są cienie. No cudowne, mamy tutaj przede wszystkim pastele, różne fiolety, niebieskości, mamy tutaj takie rose goldy, złotko, no cudo, cudo, cudo. No wszystkie kolory mi się mega podobają, są przepiękne. No widać po prostu jakość tej paletki, że ona jest taka, hmm, może dzisiaj się nawet nią pomaluję w Sylwestra, bo w sumie ten fiolet by mi bardzo pasował tak do włosów. Hmm. No nie wiem, będzie to ryzykowne, ponieważ właśnie um, w tak ważne dni powinniśmy raczej używać tych rzeczy, tych produktów, które znamy na co dzień, wiecie, że bardzo dobrze, że nie zrobimy sobie żadnego kuku. <laughs> No ale może będę taką krejzolką, no i użyję tej paletki, bo w sumie by mi pasowało właśnie taki fiolet z tym rose goldem. Jest to pomysł. No tak, yy, zaryzykuję, ale naprawdę mega się cieszę, jest to strasznie droga paletka, no i normalnie bym raczej jej tak o sobie nie kupiła, więc yy, super. I podsumowywując, w ogóle ten kalendarz to był on fenomenalny, świetny i cieszę się, że udało mi się naprawdę yy, go zdobyć, bo było ciężko. Yy, no i za rok, jeśli będą również bardzo fajne produkty, to owszem, kupię go znowu. No i ogólnie podsumowywując e, te vlogmasy, to naprawdę jestem z siebie dumna, że e, zrobiłam te vlogmasy, że udało mi się. Może nie były one jakieś systematyczne, ale mimo wszystko te, no może później już pod koniec tak nie dawałam za bardzo rady, e, no i wrzucałam te dwa vlogmasy na dzień czy coś, bo wiecie, byłam do tyłu, no ale mimo wszystko nadrobiłam, ale naprawdę mimo wszystko jestem z siebie dumna, że dwadzieścia cztery filmiki w grudniu były. To jest po prostu świetny wynik, żeby tyle materiałów wrzucić na YouTube'a i to jeszcze, wiecie, nie takich pięciominutowych, tylko ja tam robiłam dwadzieścia minutowe vlogmasy.
Wyszło jak wyszło, ale mimo wszystko jestem bardzo zadowolona z siebie. No i też dziękuję Wam, że Wy to po prostu oglądaliście. No i naprawdę git. Zobaczymy, czy w następnym roku też będę robić vlogmasy, czy się tego podejmę. W sumie mam lepszego kompa, więc może łatwiej mi to wszystko będzie się robiło. Ale naprawdę dziękuję Wam. Dziękuję, że ze mną byliście. Okej, chyba tata mnie woła i mogę już robić ciasto marchewkowe, więc trzeba je zrobić w końcu. Tak jak teraz zobaczycie, ciasto już włożone i się robi. Nic pewnie nie widzicie, bo jest para i w ogóle i brudny piekarnik. Ale no, już się robi. I zobaczcie efekt końcowy. Robię sobie teraz make-up yy, i zapomniałam, że nie zrobiłam sobie maseczki. Tej oto unicornowej maseczki, więc będzie na jutro, na gorszy dzień. Jednak nie będę miała, bo poszła mi za łóżko. Nice! Wy pewnie nic nie widzicie, więc no przyjdę do Was, jak już się ogarnę, ale będę właśnie używać tej paletki. Stwierdziłam, że zaryzykuję. No i co, maluję się. Wiecie, chcę się skupić głównie właśnie na oczach, dałam sobie korektor i tak dalej, ale wiecie, dla mnie najważniejsze są oczy, więc no ja lecę się malować i zobaczycie mnie później. No i tada! W ten sposób tak to będzie się wszystko prezentować. Nic nie widzicie, aha. Zoom, halo! Po prostu taki ze mnie blask teraz leci, że nawet zoom nie potrafił tego, wiecie, ogarnąć. No tak to właśnie wygląda. Rajstopki i dwie różne skarpetki, nie pytajcie. To nie jest specjalnie. Ja naprawdę nie umiałam ich znaleźć, więc tak to właśnie wygląda. Rajstopki, żeby mi nie było zimno. One w ogóle mnie zaskoczyły. One są w kwiatuszki, ale one mają tutaj taką gumkę, e, która właśnie trzyma nam, żeby nie spadły nam. No ma takie coś, taki żelek jakby, nie? I to jest fajne. Zwykła czarna spódniczka z lumpa, taki oto pasek z AliExpress, który uwielbiam, sweterek z lumpa, który się błyszczy, jak widzicie. No i co, biżuteria, taka oto bransoletka z prawdziwych kamieni. Tutaj mam od mojego chłopaka taką oto biżuterię srebrną i tutaj również mam takie gwiazdkę i księżyc, taka zodiakara, <laughs> idealnie. No i co, włosy, make-up, taka oto opaska. No i co, włosy jeszcze muszą mi trochę wysnąć, ale no, jest on taki fioletowo, różowo, fiołkowy, wiecie o co chodzi, ale muszę się zrobić takie, o, loczki, no i będzie git. Ogólnie outfit tak się prezentuje, mi się podoba yy, i to jest chyba najważniejsze. Może teraz widać bardziej make-up? Mam nadzieję, że coś widzicie. O, tak się właśnie błyszczę. Ja mam takie małe kreseczki z cieni i w ogóle bardzo fajna paletka, bardzo dobrze mi się nią pracowało. Mm, szminka oczywiście Inglot, pasuje do każdego make-upu. No i co, tak właśnie wyglądam i będę już lecieć, no więc e, miłej, udanej zabawy <laughs> sylwestrowej dla każdego, e, no i szczęśliwego nowego roku.
A ja będę już lecieć. Wszelkie trunki. Ja już gotowa do wyjścia. No, opatulona, żeby nie było zimno. Fioletowo-różowo. <laughs> Kiutaśnie. No, <laughs> lecę, bo już jestem spóźniona jak zwykle. <laughs> Kiutaśnie wyglądam, serio. Słuchawki z Tigera, jak coś. Robię teraz koreczki, takie oto z wege kabanoskami, ale też były zwykłe, ale ktoś zeżarł już. Tutaj mamy sałatkę, którą tatuś mi zrobił, taką oto grecką. No i jeszcze mamy dużo żarełka. Mamy na przykład takie o, dla mnie wege nuggetsy z Biedry, bardzo dobre. I jeszcze mamy pizzę, więc no, dużo jedzonka.
Splecione ciała, tak pięknie ty i ja. Sławomir, a w
Zakopane, się sąpane.
Najszybsze wiosło ojczyźnie. Hej, wypiję wszystkie już
Zakopane.